Siema, witam Was ASminecraft. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kilofy. Jak widzicie, tutaj są już kilofy przygotowane i e, rzeczy, z których ich e, możemy zrobić. Takie oczywiście. To tak, do, e, żeby zrobić kilof, potrzebujemy dwóch patyków. Ja tu mam po pięć, bo chcę zrobić e, każdy rodzaj tego, e, z każdego rodzaju kilof. Kładziemy je na środku dwa. I teraz na sam, na górę dajemy rzeczy, z których chcemy zrobić. Oczy, bez kilof jest niezbędny, trzeba, kilof bardzo trzeba mieć, bo bez niego nie wykopiemy węgla, cobblestone'a, nie zrobimy wtedy pieca i wiele, wiele innych rzeczy. Dobrze, mam nadzieję, że poradnik Wam pomógł. Dziękuję za oglądanie i proszę Was o komentowanie, subskrybowanie, lajkowanie mojego kanału. Nara, do zobaczenia.